Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy. Dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebo ziemia, wszyscy wszystkim sną życzenia. Drzewa, ptakom, ptaki drzewo, zmienię wiatru, płatką śniegu.
Zauważyłeś, że właściwie to kolędy słychać już od początku grudnia? Jeden wielki kiermasz świąteczny. Dla wielu ludzi najważniejszą rzeczą to kupić prezenty rodzinie, choinkę, drobnego karpia.
Szkoda, że do Betlejem jest tak daleko. Oczami wyobraźni widzę tych pasterzy pilnujących stada, którym anioł ogłasza radosną nowinę. Żałuję, że mnie wtedy tam nie było, a nawet teraz chętnie by się przeniósł do tego miejsca, aby usłyszeć słowa anioła.
W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swą trzodą. Naraz stanął przy nich anioł Pański i chwała Pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich:
Nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znak dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie.
I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania.
Moi drodzy, a ja chcę zaryzykować tezę, że do Betlejem wcale nie jest daleko. Chciałabym, abyście spróbowali tę tezę udowodnić albo jej zaprzeczyć. Ciekawe, co wam się uda.
Proszę pana, proszę mi pomóc obliczyć, ile jest kilometrów między Bykowiną a Betlejem. Wiem, że robiliśmy to na lekcji, ale z pana pomocą będę pewniejszy wyniku.
W linii prostej będzie około trzy tysiące siedemset dwadzieścia jeden kilometrów.
A ktoś nam mówił, że Betlejem nie jest daleko.
Licząc kilometry, to i to jest nawet spory kawałek drogi, ale w dzisiejszych czasach można tam się spokojnie dostać samolotem w ciągu ośmiu godzin. A widzisz, do Betlejem wcale nie jest tak daleko.
Proszę pana, proszę mi pomóc uzasadnić, że od wydarzeń w Betlejem dzieli nas szmat czasu i rzeczywiście historycznie Betlejem jest bardzo odległe.
Mój drogi, ile masz lat?
Mam dziesięć lat.
Porównując twój wiek z okresem dwóch tysięcy dwudziestu jeden lat, to rzeczywiście wiele. Jeżeli jednak popatrzymy na wydarzenia w Betlejem w kontekście dziejów ludzkości, to zaledwie mały odcinek czasu, a więc Betlejem nie jest wcale tak daleko.
Proszę bardzo, mam do pani pytanie. W jaki sposób na podstawie literatury udowodniłaby pani tezę, że do Betlejem jest bardzo daleko?
Posłuchaj mnie tylko. Już tyle razy wam tłumaczyłam, że książka ma tą przedziwną moc przenoszenia człowieka w odległe zakątki świata i nawet bardzo odległe czasy historyczne. Jeżeli, jeżeli więc zechcesz wziąć do ręki Pismo Święte, to w jednej chwili możesz się przenieść o tysiące kilometrów i dwa tysiące lat. Do biblioteki szkolnej wcale nie jest daleko, a więc i Betlejem może być na wyciągnięcie ręki.
I jak udało wam się udowodnić, że do Betlejem nie, nie jest tak daleko?
Nie, nie. Niestety też nie.
Proszę!
Cześć babciu! Mama posyła ci trochę ciasta. Niewiele, bo oczywiście na Wigilię. To prawda, że będziesz u nas?
Oczywiście, mój drogi, jeżeli tylko tata przyjedzie po mnie, a potem kiedy jeszcze zawiezie mnie na pasterkę, to będę się czuła tak samo jak pasterzom Betlejem, tak jakbym była przy grocie betlejemskiej.
Co też babcia mówi? To tylko zwykła msza, a do Betlejem jest bardzo Dobry
Mój drogi, jeszcze trochę pożyjesz i kiedy zostaniesz sam, to każde odwiedziny będą dla ciebie wizytą pasterzy i mędrców, a każda możliwość bycia na mszy świętej jednoczesnym pobytem w Betlejem i na Golgocie, do Betlejem wcale nie jest daleko.
Pani pozwoli, pomogę.
Witaj, bardzo chętnie, bo już ledwo idę. Naprawdę, spadłeś mi jak anioł z nieba. Czyżbym trafiła do Bo- Boże Narodzenie? Albo trafiłam do Betlejem.
Co też pani mówi? Gdzie tam Betlejem?
Pewnie zdajesz sobie sprawę, jak blisko jest do Betlejem.
Czy komuś udało się udowodnić, że Betlejem jest strasznie daleko?
Niestety nie.
Nawet nie pytaj.
Słuchajcie, zapytajmy jeszcze księdza. Proszę księdza, czy rzeczywiście do Betlejem nie jest daleko?
Jeżeli tylko zechcecie, do Betlejem możecie dojść każdego dnia. Tak jak kiedyś Betlejem, tak codziennie przychodzi do nas Jezus w czasie każdej mszy świętej. Każdego dnia możecie być pasterzami i mędrcami, a nawet więcej. Każdego dnia możecie zrobić mu miejsce w swoim sercu, aby już nigdy nie musiał leżeć w zimnej grocie.
Nadzieja i beznadzieja, złota Jerozolima, a w biednym Betlejem Pani syneczka w grocie powiła. Zima się ludzi trzyma, złote denary wszędzie, bieda straszna w Betlejem, tam tylko Pan przybędzie. Do szopy, do szopy wszyscy, to oddać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, to oddać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce.
Kiedyś trzej mędrcy ze wschodu rzucili rodzinne gniazda, by odbyć podróż niezna- w nieznane, gdzie wiodła ich lśniąca gwiazda. Bo choć droga była niełatwa, trudy znosili z ochotą, niosąc bogactwa swych krajów, mirrę, kadzidło i złoto. A gdy dzieciątko ujrzeli, upadli przed nim na twarze, nie wiedząc, co tak naprawdę przynieśli maleństwu w darze.
Się opłatkiem, jak przodkowie nasi, bo dziś pokój idzie światem, żal, żale spore gasi. Podzielmy się radością i, i uśmiechem czystym, i dobrocią, życzliwością z każdym sercu bliskim. Gdy opłatkiem się łamiemy, to życzymy bliskim, żeby pokój był na ziemi i niósł radość wszystkim. Żeby słońce nam świeciło, raj był naokoło, żeby ludzie tutaj byli, żeby tutaj było ludziom dobrze i wesoło.